Robert, takie czasy, spotykamy się rozmawiając w maseczkach. Już przywykłeś do tego, nic Cię nie zaskakuje, czy jeszcze jednak tęsknisz trochę za tą starą rzeczywistością i nieco większą swobodą?
E, jeśli mam być szczery, to myślę, że e, piękno naszego umysłu i, i, i ciała jest takie, że jesteśmy w stanie szybko się przyzwyczajać do nowej sytuacji i e, po prostu stało się to normalnością. Wiem, że zależy od krajów. E, e, jak przyjeżdżałem parę miesięcy temu do Polski, to e, po dwóch i pół miesiącach spędzonych w domu, e, kompletnie e, nie wychodząc praktycznie z domu, byłem zszokowany, jak, e, jak inaczej to wygląda w Polsce. Nie można powiedzieć, czy lepiej, czy gorzej, ponieważ e, myślę, każdy kraj miał swoje problemy i jakby przechodził swoje fazy e, pandemii. E, no ale sytuacja pokazuje, że nadal e, jest lepiej, ale, ale trzeba uważać, dlatego myślę, że po prostu ja do tego przyzwycza- przyzwyczaiłem się i dla mnie już e, czasami łapię się nawet na tym, że zakładam maseczkę, nawet jeśli nie jest to jakby regułą i nie ma takiej zasady.
Robert, jak wygląda takie sportowe życie pod względem problematyki związanej z kowidem? Czy możesz powiedzieć, że ten sezon w jakiś sposób jest trudniejszy dla Ciebie, dla innych kierowców, czy to już jest też zamknięty temat?
A moment, w którym jeździmy, jeździmy bez maseczki. <laughs> I to jest akurat e, praktycznie jedyny mo- moment przez ostatnie kilka miesięcy, e, gdzie wszystko wygląda dokładnie tak, jak, tak jak było. Oprócz tego, że nie ma kibiców na, na trybunach. E, inaczej, były wyścigi D T M, gdzie była ograniczona ilość e, kibiców e, po, dozwolona na, na, na dany weekend. E, sezon, myślę, że to nie chodzi tylko nawet o sezon, tylko rok. W każdej dziedzinie, w, w każdej dziedzinie życia, sportu, pracy e, wygląda zupełnie inaczej i e, mimo to, że wyścigi wyglądają tak samo i jakby nie było, e, fajnie, że ten element został dokładnie taki sam i jakby nie odczuwamy e, większych różnic, to jednak e, sposób przygotowywania do wyścigów, sposób e, nawet podróżowania na te wyścigi e, jest zupełnie inny. E, Jednak no, cały świat stał się w, w trudnej sytuacji i myślę, że e, fajnie jest zobaczyć sportowców, nie tylko wyścigi samochodowe, czy to D T M, czy Formuła jeden, ale ogólnie sport, który jednak idzie do przodu, ale należy pamiętać, że trzeba zachować ostrożność, ponieważ zdrowie jest najważniejsze.
Robert, cieszę się, że rozmawiamy twarzą w twarz.
Ostatnie kilka rozmów za nami raczej przez komunikatory, raczej przez online. I zastanawiam się w ten sposób, czy zmienił się teraz proces decyzyjny? Mówiłeś mi kilka miesięcy temu, że mniej więcej na przełomie września, października na ogół wyjaśnia się ta przyszłość kierowców na kolejny rok. Jak wygląda w tym roku? Czy wiesz już trochę więcej o swojej przyszłości, czy to jest opóźnione?
Znaczy, tak jak Ci mówiłem, z reguły jest to wrzesień, październik, gdzie jakby sytuacja staje się jaśniejsza, ale z powodu jakby opóźnienia i startu sezonu w, już nie w marcu, a, a tak naprawdę w lipcu, to jednak wszystkie decyzje, albo większość decyzji zostaje przesunięta. E, trudno jest coś zadecydować, jeśli tak naprawdę nie będzie, nikt nic nie wie dokładnie, jak to wszystko będzie wyglądać w przyszłości. E, dlatego myślę, że e, ten okres jakby, gdzie większość ludzi, zespołów, e, kierowców podejmuje decyzje, się trochę przesunął. E, i, i będzie trzeba się uzbroić w cierpliwość, nie tylko jeśli chodzi o jakby to, co ja będę robił, ale myślę, że jakby cały sport motorowy ma jakby pewne opóźnienie i na pewno pewne decyzje zostaną przesunięte i już zostały przesunięte, ponieważ jest to jakby sytuacja pandemii, w której znaleźliśmy się, to wymusiła.
Patrząc na fora twoich kibiców, zobaczyłem taką reakcję na twoje słowa, gdy powiedziałeś, że jeśli nie będę w Formule jeden, to nie będzie to koniec świata. Mówiąc o przyszłym sezonie, ludzie odebrali to trochę jako e, taką deklarację, że być może jednak jest bliżej innego kierunku. Tak zastanawiam się, czy jesteś w stanie ich uspokoić i, i rzeczywiście ponowić ten, tą swoją deklarację o głodzie jazdy w Formule jeden. Jak ty to wyglądasz, jak interpretować te twoje słowa, bo tak jak mówię, wywołały wśród twoich kibiców trochę emocji.
A to ja odpowiem, a będzie koniec świata?
Pewnie nie będzie.
No to, <laughs> no to macie już odpowiedź. Nie wiem, nie za bardzo rozumiem, czemu bardzo często się jakby dorabia różne scenariusze i różne wersje do, do tego, co, co mówię i myślę, że mówię rzeczy bardzo e, realne. E, Nie mówię, nie opowiadam bajek i jakby nie jest to jakieś e, wyciągnięte z, z, z fusów. E, Fakt jest taki, że realistycznie patrząc na sytuację, jestem dokładnie w takiej samej sytuacji, jak byłem e, parę miesięcy temu. I tak jak mówię, kiedy i czy będę miał szansę jeździć w Formule jeden, tego nie wiem. A jeśli będę, to też nie wiadomo, czy, czy to się akurat stanie. A jeśli się tak nie stanie, to nie myślę, że będzie to koniec świata. Trzeba po, podchodzić do tego bardzo realistycznie. Ja myślę, że przez cały okres mojej kariery, nie tylko Formuła jeden, ponieważ motorsport to nie jest tylko Formuła jeden, podchodziłem do, do tego sportu, do pasji, do też mojej pracy konsekwentnie, konsekwentnie i, ale realistycznie, patrząc na moje szanse bardzo realistycznie i I tak nadal robię, dlatego nie widzę w tych słowach nic dziwnego, nie mogę nic powiedzieć i jakby analizować tych słów, ponieważ są to słowa, które, do, do których według mnie nie trzeba analizy. Są, <laughs> chyba są to bardzo proste słowa i, i prawdziwe. Myślę, że jeśli nie będę w Formule jeden, to świat się nie skończy i na sto procent się nie mylę. A, a to czy będę, czy nie, tego nie wiem i zobaczymy.
To już trzymając się tego kończącego się świata. Czy świat się skończy? Oczywiście w cudzysłowie, jeśli w przyszłym roku nigdzie nie będziesz się ścigał, czy dla Ciebie to będzie jakieś złe rozwiązanie, czy znów dla Ciebie priorytetem jest zasiąście w samochodzie i, i kierowanie? Mówię też o przyszłości między innymi D T M. Czy to jest coś, co rozważasz na przyszły sezon, jeśli będzie taki D T M-u?
Myślę, że okres najbliższy jest do podjęcia paru decyzji i wtedy, e, wtedy się je podejmie. E, po pierwsze, e, nie, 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 nie za bardzo nie podoba mi się określenie koniec świata, ponieważ e, po pierwsze to e, ja muszę być szczęśliwy i ch-, rob-, mu-, chciałbym robić to, co chcę robić, a nie to, co na przykład e, e, niektórzy ludzie by chcieli, żebym robił, lub też, e, lub też e, jakby sytuacja wymuszała. Po prostu będę robił i mam nadzieję, że będę miał takie okazje, to co chcę robić. E, a jeśli się tak nie stanie, to po prostu, tak jak mówię, nie jest to <laughs> żaden koniec świata. Także e, też tym bardziej, że motorsport jest, jest e, dużo większy niż, niż tylko Formuła jeden. E, fakt jest też taki, że e, to, co powiedzi-, to, to, co mówię, to w zależności od, od tego, jakie będą sytuacje e, i jak sytuacja się rozwinie, będą bardzo możliwe takie decyzje. E, ale nie, nie widzę tutaj żadnego końca świata lub też e, momentów, żeby e, mówić, że to będzie koniec, ponieważ e, tak naprawdę końca e, nie widzę tego jako koniec. Po prostu jest to rzecz naturalna w sporcie, szczególnie e, motorowym, samochodowym, szczególnie w Formule jeden, e, że tak naprawdę nie wiesz, co się wydarzy jutro, e, a co dopiero za kilka miesięcy, ale fakt jest taki, że na pewno nie będzie to łatwe, jeśli chodzi o mój powrót do, do startów, ale wszystko może się wydarzyć.
O D T M chciałem zapytać, czy to jest coś, co nadal powoduje, że na przyszły sezon, jeśli sezon D T M-u wystartuje, to jest coś, co Ciebie interesuje? Czujesz, że to jest po prostu coś, co Cię wciągnęło?
Po pierwsze, D T M zmieni jakby swój wizerunek i, i nie tylko wizerunek, wizerunek może nie zmieni, ponieważ nazwy nie zmieni, ale jakby serce D T M-ów będzie zupełnie inne, jeśli chodzi o, o kierowców, ponieważ auto, e, którym e, będą się ścigać kierowcy startujący w tej serii, e, nie będzie to już auto tym, którym jeździmy w, w tym sezonie, ale będą to auta G T trzy, e, co znacznie zmienia sytuację. E, Powiem szczerze, że na dzień dzisiejszy się nie koncentrowałem nad tym i, i nawet nie, nie rozmyślałem, e, czy jest to rzecz, która e, chcę kontynuować, czy nie, ponieważ tak naprawdę e, D T M, który ja w mojej głowie się urodził, e, był związany właśnie z, z tą serią, z tymi autami, którymi się ścigamy w tym roku. E, w przyszłym roku e, po pierwsze nie wiem, co będę robił i czy w ogóle będę w stanie e, robić i gdzie będę jeździł. E, I jakby nie było, jest zbyt wcześnie, żeby jakieś deklaracje tutaj e, e, snuć lub też, e, lub też za dużo mówić.
Na koniec chciałbym spytać Ciebie o Twoją rolę w padoku Formuły jeden. Kilka razy miałeś za sobą piątkowe sesje treningowe. Jak wygląda Twój kontakt z Kimim i z Antonio? Ty przekazujesz raczej inżynierom swoje spostrzeżenia, czy też z kierowcami rozmawiasz i, i wspólnie analizujecie Twoje doświadczenia?
Myślę, że y, sytuacja jest bardzo prosta, ponieważ każdy kierowca ma swoje odczucia, ma swoje jakby przemyślenia, które e, przekazuje inżynierom, przekazuje sztabu ludzi, ponieważ tak naprawdę moja rola jest zupełnie inna niż ich. E, z reguły te odczucia są bardzo podobne. E, czasami jeden kierowca potrafi bardziej określić, e, skąd one pochodzą, e, drugi bardziej się skupia tylko na e, przekazaniu swoich odczuć, a nie ingerowaniu lub też wchodzenie bardziej w sprawy techniczne i myślenie, co może być przyczyną lub też wysuwanie różnych wniosków. Fakt jest taki, że ten sezon jest zupełnie inny, ponieważ tak naprawdę ja bardzo mało czasu spędzam w padoku. Przez ostatnie dziewięćdziesiąt dni spędziłem osiemdziesiąt sześć nocy w hotelu. Także czasu za bardzo, żeby jakby skoncentrować się tylko na jednej pracy, nie mam. Fakt był taki, że podejmując jakby rękawice i podejmując się zadania dwóch, dwóch jakby sezonów w jednym, było wiadomo, że nie będzie łatwo, ale jednak pandemia to wszystko skompresowała. Sezon się, zaczął się w lipcu. Ja od tego czasu tak naprawdę jedynym weekendem, który miałem wolny od połowy czerwca, był ubiegły weekend. I najbliższe osiem weekendów znowu mam zajęte. Także jakby, jak, jakby wejść bardziej w szczegóły, to i odpowiadając na twoje jedne z pierwszych pytań, to fakt jest taki, że pandemia znacznie zmieniła też to, jak, jak mogę wykonywać swoją pracę, ponieważ niestety nie mogę się poświęcić aż tyle czasu i samego siebie, ile bym chciał. Muszę po prostu jakby wy, wypośrodkować to i jakby nie było, to w momencie, kiedy jeżdżę bolidem Formuły jeden, to oczywiście się skupiam na tym i, i pracę nad e, z zespołem Alfa Romeo Racing Orlen wykonuję, ale też mam inne zadania, na które muszę się skupić i po, poświęcić też swój czas i energię.